Witam Was, drodzy uczniowie. To znów ja, Dariusz Migdałek, Wasz nauczyciel wychowania fizycznego. Zapraszam Was na kolejną lekcję wideo. Słuchajcie, to już są jedne z ostatnich naszych lekcji. Nie ostatnia, ale jedne z ostatnich. Zmierzamy ku końcowi i już tak ja czuję, słuchajcie dobrze, że jeszcze troszkę i się zobaczymy na naszej sali gimnastycznej. A jak wrócicie po feriach, to zobaczycie, będziecie troszeczkę na pewno mile zaskoczeni wyglądem naszej sali gimnastycznej i siłowni, ale więcej Wam nie zdradzę. Zapraszam Was dzisiaj do lekcji bez dodatkowych przyborów, więc niczego nie trzeba przygotowywać. Będziemy ćwiczyć sobie trochę równowagę, trochę będziemy wzmacniać mięśnie, trochę dbać o swoją kondycję. Będą to proste ćwiczenia, takie ogólnorozwojowe, bez przyborów. Zaczynamy od rozgrzewy. Aha, jak zawsze robimy pięć ćwiczeń w tej głównej części i później je powtarzacie. Dokładnie ten sam schemat, co ostatnim, co właściwie zawsze przy naszych lekcjach wideo. Dobra, zaczynamy od rozgrzewy. Ja zawsze na początek lubię rozruszać sobie biodra, także bimbamy sobie biodrami na boki. Świetnie, kilka razy, około dziesięć, do przodu i do tyłu. Hop, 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 hop. I krążymy sobie bioderkami w jedną stronę kilka razy i w drugą stronę. Świetnie. I trochę sobie pobiegniemy teraz w miejscu. Zobaczcie, delikatnie unosimy kolana, biegniemy sobie, może troszkę się odsunę. I w trakcie tego biegu próbujemy teraz wykonywać krążenia ramion do przodu. Zobaczcie, biegnę i w tym samym czasie próbuję wykonywać krążenia ramion do przodu. Jak okaże się to zbyt trudne, to możecie w miejscu też zrobić, ale to jakieś urozmaicenie chciałem wprowadzić. I ramiona do tyłu. Ciach, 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 ciach. Cały czas biegniemy, zobaczcie, cały czas sobie biegnę. Cały czas biegnę, nie przestaję biec i wykonuję teraz odrzuty ramion na boki. Hop, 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 hop. I w górę, i w dół. Ciach, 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 ciach. W dół i w dół i cały czas staramy się biec. Hop, hop. I rozgrzewamy jeszcze nadgarstki. Mocno krążymy. Wypychamy do przodu. Cały czas biegnę, zobaczcie, też próbujcie. W dół, w górę.
Świetnie. I zatrzymujemy się. Teraz wyciągamy jedną rękę, chwytamy ją drugą ręką. Mocno ciągniemy rękę w bok, żeby nie naciągnąć. Świetnie. Drugą stronę. Super. Troszkę szerzej nogi. Wyciągamy się mocno w górę i robimy skłon. Hop. W górę i pięć skłonów sobie zrobimy. Dwa, trzy, trzy, hop, cztery, hop i pięć. Hop. Dobra, troszkę kolana. Do środka sobie krążymy. Pięknie. Na zewnątrz. Teraz dwa kolana jednocześnie. Drugą stronę. Świetnie. Zrobimy pięć przysiadów. Niziutko. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. Słuchajcie, dzisiaj taka krótka rozgrzewka, bo ćwiczenia w części głównej też nie będą trudne. Zaczniemy sobie już teraz. E, najpierw robimy pajacyki piętnaście razy. Do tej pory robiliśmy po dziesięć, ale już na pewno ta kondycja jest lepsza, więc robimy dzisiaj piętnaście pajacyków. Skrętoskłony, później pokażę, jak to wygląda. Później trochę równowagi, będziemy podskakiwać sobie na jednej nodze. Czwarte ćwiczenie to e, będzie już w pozycji niskiej i piąte też w pozycji niskiej, będziemy ćwiczyć mięśnie brzucha. Także słuchajcie, całe ciało dzisiaj będzie pracowało. E, trochę kondycji, trochę równowagi, wzmacnianie brzucha, nóg, ramion. Jest to robić, dbajcie o siebie, ćwiczcie i zapraszam do części głównej. Pięć ćwiczeń. Zaczynamy od pajacyków piętnaście razy. Uwaga, przygotujcie się i jedziemy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I teraz słuchajcie, drugie ćwiczenie to skrętoskłony. Są to skłony ze skrętami tułowia. Jeszcze tego nie robiliśmy, ale na pewno sobie poradzicie. Szeroko nogi, ręce wyciągnięte na boki, wyprostowane. Teraz wykonuję skłon, ale jednocześnie próbuję wykonać skręt mojego tułowia. Tak? Prawa ręka stara się dotknąć lewej nogi. I to samo z drugiej strony. Jeden, dwa. Gdy się prostujemy, to jeszcze wypychamy biodra. Trzy. Głowa, spójrzcie, patrzy za tą ręką, która jest u góry. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I kolejne ćwiczenie, trochę równowagi. Słuchajcie, stoimy sobie na jednej nodze. Tak, próbujemy chwilę sobie postać, widać, widać. I zadaniem naszym jest wykonać pięć podskoków na tej jednej nodze. Bardzo proste zadanie, czyli podskakuję i ląduję na tej samej nodze. Postarajcie się przy tym ćwiczeniu pomyśleć o tym, żeby kolano było cały czas lekko ugięte. Nie może być wyprostowane, bo będzie Wam trudniej i będzie może boleć po prostu. Dobra, zaczynamy. Jedno kolano, jedna noga, lekko kolano zgięte i jedziemy. Jeden, ląduję i teraz chwilę wytrzymuję, nie skaczę od razu. To nie są takie skoki, słuchajcie, na palcach, jak na rozgrzewkę robimy, tylko na całej stopie, tak? I staram się wysoko podskoczyć. Dwa, ląduję na całej stopie, chwilę wytrzymuję. Trzy, ląduję. Cztery, ląduję. Pięć. Super. I druga noga, u mnie ta druga będzie słabsza. Uwaga. Jeden. Trzymacie równowagę. Jak stracicie równowagę, to po prostu wracacie do ćwiczenia. Tak? Dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, ręce też mogą pomagać. O, o, i w równowadze, i w wyskoku. I pięć. Super. Kolejne zadanie to yy, rozkroki, podskoki rozkroczne w podporze przodem, tak to się nazywa, ale jest łatwiejsze niż yy, wam się wydaje. Słuchajcie, muszę wykonać podpór przodem, czyli tak zwaną deskę. Staram się być wyprostowany, jak tylko się da. Mam wyprostowane ręce, wyprostowany tułów, mocno napięte mięśnie brzucha. I teraz dziesięć razy próbuję wykonać podskok, rozszerzyć nogi i wrócić do pozycji wyjściowej. Tylko zwróćcie uwagę na to, żeby... Może troszkę zmienię kamerę. Będę bliżej, będzie mnie lepiej słychać. O. Słuchajcie, zwróćcie, zwróćcie przy tym ćwiczeniu uwagę na to, żeby brzuch i plecy nie opadły Wam ku podłodze, dobra? Moja, moje biodra, moje plecy muszą być wyprostowane i uniesione, tak? Nie może być tego ćwiczenia tak wykonywanego, tylko muszą być mocno napięte mięśnie brzucha i plecy uniesione. Dobra, spróbujemy dziesięć razy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej. Trochę mi się ramiona zmęczyły, brzuch też, słuchajcie. Mam nadzieję, że zrobiliście, że Wam się udało. Jak nie dacie rady zrobić od razu dziesięć, to zróbcie dwa, opuśćcie kolana, potem kolejne dwa, tak żeby razem wyszło dziesięć, ok? I ostatnie ćwiczenie, ja na nie mówię, zresztą nie tylko ja, scyzoryki, ale takie pojedyncze scyzoryki będziemy się składać i rozkładać jak scyzoryk. Zobaczcie, Tutaj znów będziemy próbowali wykonywać ruchy naprzemienne, czyli prawa ręka do lewej nogi, lewa ręka do prawej nogi. Spójrzcie, jak to będzie wyglądało. Z leżenia tyłem, czyli na plecach, wyciągam sobie ręce do góry i teraz próbuję prawą ręką dotknąć lewej stopy. Unoszę stopę, unoszę rękę, ale zobaczcie, nie samą rękę, ale też podnoszę mój bark. Podnoszę mój bark, czyli troszeczkę mocniej napinam dzięki temu mięśnie brzucha. Dotykam stopy i odkładam. I to samo hop, z drugiej strony. Na chwilę przytrzymuję u góry. Hop, przytrzymuję. Dobra. I zrobimy dziesięć powtórzeń. Uwaga, zaczynamy. jeden, opad. dwa, opadam. trzy, opadam. cztery, dół. pięć, hop. sześć, hop. siedem, hop. osiem, hop. dziewięć, mocno napinam mięśnie brzucha. dziesięć. Świetnie. I mamy pięć ćwiczeń zrobionych. Słuchajcie, ja się troszkę zmęczyłem. Jeśli teraz chwilę odpoczniecie, zrobicie drugi raz wszystkie ćwiczenia, to na pewno poczujecie tą lekcję swoim zmęczeniem. Także cofacie teraz filmik, jeszcze raz robicie wszystko ze mną. Kto ma dużo siły, to robi trzeci raz później, a potem wracacie do ostatniej części, czyli do krótkiego e, rozciągania. I teraz przechodzimy sobie do tego rozciągania. Siedzimy, rozszerzamy nogi, przyciągamy sobie stopy i opuszczamy kolana. Nie wykonujemy żadnych ruchów, te kolana same sobie będą opadały. Zobaczcie. O, powolutku, około dziesięć sekund. Super. O, zobaczcie, u mnie są coraz niżej, u Was na pewno też. Przytrzymuję sobie palce od stóp i dość. I jeszcze dwa ćwiczenia na leżąco. Pierwsze ćwiczenie to przyciągam sobie kolano, to już jest taki relaks, słuchajcie, głowa leży, staram się rozluźnić. Chwilkę sobie leżymy. Ok. Prostuję nogę, przyciągam drugą. Prostuję. I ostatnie ćwiczonko. To robiliśmy wiele razy na lekcji. Zobaczcie, jedna noga już z tej strony będzie łatwiej. Jedna noga zgięta, ręka po tej samej stronie, co noga jest wyprostowana z, z boku, a druga ręka chwyta za kolano od zewnętrznej strony i teraz stara się przyciągnąć to kolano w miarę blisko podłogi, ale tak, żeby nie odrywać tutaj ręki, tak? Ja nie mogę oderwać tej ręki, się położyć na boku, bo to już ćwiczenie będzie zupełnie inne. Tylko ta ręka zostaje, a my ciągniemy tyle, ile się da. Ta ręka musi tutaj zostać. Widzicie, ja tu wcale do parkietu nie dociągam tej nogi. Chwilę wytrzymujemy.
Świetnie. I zmieniamy nogę. I oczywiście ręce. Hop. Ciągniemy. Przytrzymać chwilę. Wracamy. I na koniec jeszcze dwie nogi sobie przyciągniemy, żeby kręgosłup się trochę rozluźnił. Chwilkę sobie leżymy. Jak potrzebujecie, to poleżcie sobie tak troszkę dłużej. I tyle. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za kolejną lekcję. Sorry, że tak na kolanach. E, ćwiczcie dzielnie, dajcie z siebie wszystko. Pamiętajcie, że czym bardziej się zaangażujecie, czym bardziej się będziecie starać, tym lepsze będą efekty tych lekcji. Na następnej lekcji już będzie przybór, przygotujcie, podpowiem Wam już czyste skarpety. Będziemy ćwiczyć z przyborem, będzie trochę znów śmiesznie. Dziękuję, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia na następnej lekcji.